Witam w kolejnym odcinku. Świetna super replika, niesamowita moc, doskonała reakcja na spust i rewelacyjne osiągi. Czyli WELL D dziewięćdziesiąt cztery S jak smyk. Słuchaj. Dobra, jest to generalnie replika repliki M cztery, która jest z założenia przeznaczona dla strzelców mocno początkujących albo po prostu dla mniejszych wzrostem. Ponieważ musimy pamiętać, że jest to replika w, nie jest to replika w skali jeden do jednego, jest to zmniejszona dość sporo. No i generalnie wbrew pozorom może się wydawać głupie, że w ogóle robimy recenzję takiej repliki, ale nie jest to aż tak głupie, ponieważ musicie, musicie pamiętać, że mniejsze osoby również bawią się w A S G. No i generalnie czasami, jeżeli przychodzi nam rodzic z dzieciakiem, trudno takiej osobie dać pełnoprawną, pełnej wielkości M cztery. Właśnie po to są takie miniaturki. Jest to replika o również dość słabej mocy, ponieważ zakładamy, że dajemy ją dziecku, oczywiście zawsze pod kontrolą rodziców, ale bo bym zapomniał, macie papiery w pudełku. Ale wiadomo, że takiej młodszej osobie nie damy repliki, która ma trzysta F P S ów, ponieważ łatwo będzie mogła sobie zrobić nią krzywdę. Więc mamy coś takiego. Jest to takie maleństwo, które ma sto F P S ów, a więc możemy śmiało dać to dzieciakowi. Nie zrobi sobie krzywdy, nie przeciąży się szczególnie, no i będzie miał dopasowaną do swojego wieku czy wzrostu replikę. Repliczkę właściwie. A więc zobaczmy, cóż nasze maleństwo ma. W pudełku mamy karabin, dosyć lekki, tak więc nie przemęczymy się nosząc go. Wycior, prostą ładowarkę sieciową, co ciekawe, z wtykiem duża Tamiya, oraz ładowarkę, yy, oraz baterię stokową wspaniałej pojemności siedemset miliamperów i cztery i osiem wolta. Tak więc maleńka bateryjka. No i tutaj pierwszy raz nie doradzamy podpinać lipo. Właściwie to nawet doradzamy nie podpinać lipo, zdecydowanie nie podpinać lipo, ponieważ zaczniecie strzelać zębatkami zamiast kulek. Więc bateria stokowa w tym wypadku, bodajże po raz pierwszy, bateria stokowa jest dobrą baterią i nie zmieniajcie jej na lepszą.
Co ciekawe, w komplecie mamy dwa magazynki. Oba są to magazynki typu high cap, ale dość mocno różniące się od siebie. O tym zaraz opowiemy. Pasek taktyczny. Co ciekawe, do tego karabinu nawet ma ten pasek sens, a dokładnie taki sam jest dodawany do pełnowymiarowych replik. I paczkę kulek, właściwie kuleczek żółtych. Trudno powiedzieć jakiej wagi, ale żeby było śmiesznie, mimo tego, że są żółte, które kojarzą się zazwyczaj źle, to wyglądają nawet na okrągłe i do tego bezszwowe. Czyli w zasadzie powinny nawet nadawać się do tej repliki. Przejdźmy zatem do naszego tytana mocy. Od czego zacząć? Mamy tutaj przycisk zwalniania magazynka, właściwie malutki przycisk do zwalniania magazynka. Działa on tak jak w innych karabinach, natomiast tutaj ten magazynek raczej sam nam nie wypadnie, tak jak to ma miejsce w pełnoprawnej wielkości M cztery. Tutaj wszystko siedzi nam na ciasno, musimy to wyjąć, sam nie wypada. Dźwignia przeładowania nie działa. Chwyt, chwyt transportowy właściwie możemy zdjąć, ale musimy odkręcić śruby. Śruby są wkręcone w plastik, więc raczej zbyt wiele razy tego nie zrobimy. Bardzo szybko ten plastik się wyrobi. Przyrządy celownicze są, nie są uregulowane, ale są, to bardzo miło. Tu mamy szczerbinkę, a właściwie przeziernik i muszkę. Muszka oczywiście jest w pełni nieregulowana. Mamy rozsuwaną kolbę, tak żeby nawet ten młody i mały strzelec mógł sobie dopasować ją do siebie, ale kolbę również możemy zdjąć, przesuwając tutaj suwadło i po prostu ściągamy ją do góry. Możemy wtedy mieć albo M cztery w wersji pistol, albo po prostu będzie to łatwiejsze do transportu. Oczywiście bolt catch nam również nie działa. Działa nam za to selektor ognia. Standardowo auto. Tak, to maleństwo ma tryb auto, semi i safe. Niestety nie ma tutaj zbyt wyraźnego kliku, ale body repliki jest zrobione z plastiku i tak samo większa część gearboxa również jest zrobiona z plastiku. Tak jak mówiłem, moc około stu F P S ów, więc raczej nie ma co się spodziewać tutaj metalowego gearboxa.
Hmm. Bateria. Odciągamy pierścień, delta ring, właściwie pierścionek w tym wypadku. I mamy tutaj wtyk duża Tamiya. Naprawdę ciekawostka, że dali wtyk duża Tamiya do tak słabej baterii i bardzo fajnie wyprofilowane miejsce na baterię. Paziu, naładowana bateria. Uczysz się. Ale praktyka u najlepszych to. Widzicie, wtyk zajmuje jedną czwartą baterii. Ale tutaj plus dla Chińczyka. Zrobili bardzo dobrze miejsce na baterię i zrobili tak samo dobrze miejsce na wtyk. Tak więc wszystko nam tutaj się mieści całkiem wygodnie i sensownie. Zamykamy nasz delta, czy zamykamy front grip przy pomocy delta ringu. I w tej chwili nasz karabinek, karabinczyk, repliczka jest gotowa do strzału. Co ciekawe, ma dodatkowe zabezpieczenie. Oczywiście nie ma tego ani w ostrej wersji, ani w chyba żadnej innej replice. Jeżeli nie wciśniemy tego przycisku, nie strzelimy. Dopiero po wciśnięciu i ogień ciągły. Szatan. Dobra. Pokażemy Wam, jak działają magazynki. My użyjemy kulek zero dwa, bo będziemy to próbować mierzyć na chrono. Tak, spróbujemy. Natomiast normalnie dwójki będą na pewno do tego za ciężkie i raczej doradzalibyśmy używanie dwunastek albo piętnastek. No i najlepiej bezszwowych, ale raczej powyżej wagi zero piętnaście nie należałoby tutaj wchodzić. My jak na razie nasypiemy dwudziestek. Zaczniemy od tradycyjnego high-capa. Tutaj widzicie pokrętło i tu właściwie nic nowego. Otwieracie tą część, sypiecie kulki i podkręcacie kółkiem na dole. Tutaj właściwie nie ma nic nowego i odkrywczego. Po prostu normalnie działający, choć trochę mniejszy high-cap. Natomiast ciekawy jest drugi magazynek, który jest tak zwanym, to się chyba nazywa magazynek z szybkim doładowaniem. Zaraz wyjaśnimy Wam, o co chodzi. Wsypujemy kulki.
I tutaj mamy prowadnicę do tych kulek. Odciągamy, aż usłyszymy dźwięk i wtedy musimy kulki do tej prowadnicy przesypać. Przyznam, że ostatni raz robiłem to dość dawno temu i chyba trochę nie pamiętam. Hmm. Więc jak już się przesypały, to zwalniacie sprężynę tutaj. Jeszcze raz odciągamy. Te kulki przesypują nam się do tej prowadnicy i potem zwalniamy sprężynę, która je dociska. I to powinno nam strzelać. Właściwie nie do końca wiem, czy jest sens zakładać okulary, ale nie będziemy pokazywali złych nawyków. Założymy je. <laughs> Tak. Jak widzicie, działa na singlu, również działa na ogniu ciągłym. A, i tu nam się skończyły kulki. Spróbujemy je doładować. Zobaczmy, jak działa na bardziej tradycyjnym high-capie. Dobre do bardzo ciasnych pomieszczeń. Podkręcamy jeszcze. Jest szał, jest akcja. Teraz zrobimy wersję pistol. Będziemy tak bardzo crazy. Zanim przejdziemy do chrono, tak, będziemy to chronowali, to oba rodzaje tych magazynków możecie dokupić u nas na stronie. Mamy je w ofercie w dość sporej ilości. W anotacjach szukacie linka wraz z ceną. A teraz zobaczymy, ile ma Ta replika, pamiętamy, że w środku są dwójki, którymi nie strzelamy raczej, używamy lżejszych kulek, ale my do badania prędkości użyjemy dwójek. sto siedemnaście F P S-ów, wow. sto dwadzieścia jeden, rozkręca się. sto dziewiętnaście, sto szesnaście, sto dwadzieścia dwa. Ten wynik jest tak świetny, że na tym poprzestaniemy. Zobaczymy, ile to waży. Tym razem nie idziemy na dużą wagę. Nie ma sensu. Co? Czy to pokazuje kilo czterdzieści? Serio? To waży kilogram? No dobra, no może i waży. Dorzućmy jeszcze baterię. Z baterią waży półtora kilograma. Wow, nie wiem, dorzućmy jeszcze okulary i paczkę kulek. No dobra, czyli replika waży około półtora kilograma, tak więc właściwie jest lżejsza niż jakikolwiek pistolet, ale i tak się nie spodziewałem, że będzie ważyła aż tyle. Ale tak jak mówiłem, dziecko na pewno się nie przemęczy <laughs> biegając z tym. Polecamy. Także jak widzicie, szalona replika, demon mocy, demon szybkości, szał i szacunek na każdej strzelance. A tak na serio, to polecamy dla osób młodszych, po prostu dla dzieci. No, nie jest to replika, z którą wyjdziemy sobie na G A S G, pójdziemy do lasu, czy choćby na Cekuba. Jest to typowa zabawka dla dzieci, ewentualnie dla osób, które po prostu same mają dziecko, bawią się w A S G, no i trudno wytłumaczyć potem ośmiolatkowi, że tata strzela, a on nie może. Więc aby mieć spokój z takim dzieciakiem, kupujemy mu takie maleństwo. Dzieciak ma radochę, a my mamy z nim spokój. Także polecamy.